Cześć, dzień dobry, witam Was kochani w nowym vlogu. Ja byłam właśnie w Kauflandzie. W tej chwili podgrzewam gołąbki, sosik i gołąbki dostałam i podgrzewam. Mam jeszcze fasolkę, taką fajną domową, zobaczcie, fasolka szparagowa. Dostałam, no powiem Wam, że teraz takie skarby na wagę złota, bo ceny tych wszystkich warzyw to są cebula 5 zł, fasolka chyba z 12, taka najtańsza chyba około, zależy gdzie, ale około 14 zł coś Wam tam wyjdzie. Wyjęłam w ogóle tą jeszcze kapustkę, zostało mi pół tej, co ostatnio robiłam i muszę ją dzisiaj właśnie zrobić, żeby się nie zepsuła. I jak byłam w tym Kauflandzie, kochani, to kupiłam kurczaka z rożna, także gołąbki dostałam, no to podgrzeję i kurczaka z rożna jeszcze mówię, jakby ktoś był głodny, bo ziemniaków nie będę obierać, może chłopaki zjedzą kawałek kurczaka po prostu tak z bułeczką, z chlebem. No i do tego gołąbek. No, dla mnie gołąbek tak do końca nie fajnie, bo akurat ten ma ryż w sobie, więc no tak nie za dużo powinnam zjeść tych gołąbków, zobaczymy. Tam Kiciuś właśnie jadła, <laughs> bo oczywiście jakaś bardzo głodna. Tu mam wszystko pootwierane, wiecie, bo muszę sprzątać całą kuchnię, blaty. No jedną zmywarkę właśnie wyjąć, opróżnić, wsadzić drugą. Wczoraj robiłam paznokcie, robiłam z tej Claresy, tam mi coś nie wyszło za bardzo, bo powiem, tu przepiłowałam trochę jednego paznokcia i widzę, że się tak super nie trzyma. I w ogóle ten lakier, który kupiłam, ja Wam przyniosę te lakiery. Jest ten. I tak, ten, który mam obecnie na paznokciach, to jest właśnie ten. No nie wyszło mi tak, powiem Wam. Grudki się jakieś robią tutaj. Nie wiem, coś tak się ciągnie. Te jasne lakiery to zauważam, że właśnie ciężko gdzieś idą. Także na razie go nie polecam, nie umiem nim pracować. To jest z Claresy Lollipop. Ja Wam go pokazywałam, ale mówię, tam pytałyście mi się, nie wszyscy widzieli poprzednie odcinki, więc szybciutko pokażę lakier hybrydowy. A poprzedni, który miałam, ten pomarańczowy na paznokciach, to jest ten z Biedronki. To jest takie ileś tam w jednym, bo to jest zamiast 3, 5 w jednym, tu piszę, że to jest po prostu zamiast bazy, zamiast topu, tylko malujecie sobie tym lakierem. Jedyny minus tego lakieru, że on nie pokrywa, także jak pokryjecie dwa razy lakierem, pomalujecie, to nie będziecie miały pokrytego tak paznokcia do końca koloru, więc ze 3 razy musicie nim pomalować, ale to pewnie i tak wyjdzie szybciej niż tym, bo tutaj trzeba położyć bazę, trzeba położyć ten lakier, no, ze dwie warstwy, no i top, no to w sumie Albo nawet ze 3 warstwy, więc w sumie na to samo wychodzi. Także tyle odnośnie lakierów. Włosy też robiłam wczoraj. Zrobiłam tym nowym kolorem, który Wam też mówiłam, ten platinum. Nie prostowałam, także one są, wiecie, takie po prostu żyją swoim życiem. I powiem Wam, że bardzo mam ochotę je podciąć, żeby się ten tył lepiej układał. Nie wiem, kurczę, czy zapuszczać, czy podcinać. Może podetnę troszeczkę, chociaż wiecie, żeby tak zdrowsze były. O, jak się udrapałam. Zdrowsze, żeby były. No nie wiem, może tak. Chociaż żeby one się wywijały w tą stronę, a one zawsze sobie tak jak chcą. A mówię, prostować mi szkoda cały czas tych włosów. Dzisiaj mam w ogóle na sobie tą bluzę z Oceans Apart. Linki będziecie mieli pod filmem. Oczywiście do tej bluzy. Jakby się ktoś pytał. Dzisiaj chłodniej, więc akurat idealnie, bo dzisiaj tak było i deszczowo, i słonecznie. Taka przeplatanka, trochę wietrznie, także nawet powiem Wam, że momentami aż w krótkim rękawku jak byłam, to ciarki po prostu po mnie przechodziły. I tak, w Kauflandzie nie kupiłam nic ciekawego, kupiłam jajka tylko, wolny wybieg. Powiem Wam, że też w tym Kauflandzie drogo, jak nie wiem co. Tam w ogóle jest jakaś teraz promocja. Podudzia wzięłam z kurczaka, bo wiecie co, chcę ugotować zupę, bo mam kalafiora i mam tą fasolkę. I chciałabym właśnie ugotować tą zupę taką, no, jarzynową powiedzmy. I wzięłam dwa masła, bo była jakaś promocja, to jest 83% tłuszczu, masło po 6,39 było w Kauflandzie. Dzisiaj, nie wiem do kiedy, ale w sumie to nie wiem, czemu ja nie wzięłam jeszcze jednego opakowania, bo teraz normalnie w Biedronce jest po 6,45, a to jest po 6,39, także mogłam spokojnie wziąć jeszcze jedno albo nawet dwa, bo teraz ciężko o te masło, żeby kupić właśnie w dobrej cenie. No i kupiłam sobie dzisiaj marchewy, bo ostatnio Wam mówiłam, że miałam w lodówce, ale musiałam wyrzucić, nie nadawały się, po prostu już się tak, wiecie, zesuszyły, także dwie marchewy, no, pietruszka. I tak, co my tu jeszcze mamy? Mam porę, a ja chyba nie mam selera, ale może gdzieś się tu uśmiechnę obok i selera dostanę kawałek, także chciałam kupować selera, bo bardzo duży, wiecie co, i nie kupiłam. Także zobaczę z tą zupą. No na razie mówię Wam, mam gąbki, mam dzisiaj tego kurczaka, ale też wypadałoby właśnie, mi to się chce zupy, powiem Wam, że ja lubię, ja bardzo lubię zupy, u mnie chłopaki to tak, a wiecie, zjedzą taki malutko miseczkę, talerzyk i także nie ma co też za dużo właśnie tej zupy gotować. I tak jak na przykład robię w Thermomixie, to jest bardzo fajnie, bo Bo tam w sumie Thermomix nie zrobi Wam dużo tej zupy, bo tak na przykład żurek, no to ja ostatnio rozlałam na 3 talerze, takie wiecie, pełne i skończył się żurek, zostało pół kubka. Więc ogólnie do tych zup z Thermomixa ja też dolewam więcej wody, bo one wychodzą też gęste, a my lubimy takie po prostu rzadsze, żeby było, więc ja i tak dolewam więcej wody niż jest w przepisie zawsze. No ale i tak wychodzi tej zupy tak wiecie, na jeden dzień, nie tak jak w garze ugotujecie i tak i macie po prostu na 2-3 dni, to nie, to Wam tak nie wyjdzie. Zupa jednorazowo po prostu na jeden obiad. No ale tak jak mówię, no u mnie zupy, o, butelka szczeliła, u mnie zupy właśnie tak nie za bardzo schodzą, więc akurat jest, jak zrobię z Thermomixu, to akurat jest ta zupa. Dobra, kochani, Kicia się tu przesiadła, tak? Idziesz spać? Idziesz już spać? <laughs> A ja zabieram się tutaj za pracę domowe. No, za pracę domowe. Zjem sobie, bo jest w sumie po drugiej dwadzieścia. Zjem sobie coś, zobaczę jak z tą zupą. Muszę tą zmywarę zrobić, no. Także wiecie, no to co każdy z nas codziennie mamy. No i podłogę w kuchni muszę umyć i w łazience. No bo już tu jest nie za ciekawie, żeby było przyjemniej. Co tam się stało? O matko! I ty jesteś głodna cały czas? Dostałaś? Nie do ciebie mówię? Gdzie tam się odwracasz? <laughs> Dobra, kochani, no to widzimy się później. I moi drodzy, kapustka mi się gotuje z tego przepisu co zawsze z Thermomixa. Także widzicie, jeszcze 11 minutek i będzie gotowa. Ja czasami, bo tu jest nastawiona na 20 minut, ja czasami wydłużam to gotowanie, dlatego że trzeba spróbować, czy nie jest twarda. Zresztą tam jest napisane, że jak właśnie twardawa, to można więcej podgotować, więc jeszcze jakieś tam 10 minutek jej daję. Ale powiem Wam, że jest rewelacyjna. Musiałam, wiecie, zrobić, bo już tak obsychała w lodówce, także żeby się nie zmarnowało. Także gotuję moją kapustkę i powiem Wam, a zresztą odwrócę się. A, i powiem Wam, że tak, że zjedliśmy po dwa gołąbki, ale to w sumie było tej drugiej, już jest przed szóstą i powiem Ci, że burza była, taki deszcz był i grzmiało tam gdzieś jeszcze teraz właśnie zagrzmiało, także pogoda ciekawa.
I co miałam powiedzieć, że właśnie zjedliśmy i głodnawi jesteśmy. Godzina przed szóstą, więc mówię, zrobię tą kapustę. Jeszcze mamy kawałek tego kurczaka, to chyba tą kapustę z kurczakiem będzie taka kolacyjka. I ja sobie zaraz zrobię pomidory, bo mam chęć, takie swojskie pomidorki dostałam z cebulką świeżą, znaczy młodą cebulką, zaraz sobie zrobię ze śmietaną. Właśnie trochę tej kapustki zjem i tego kurczaka i chyba będzie koniec mojego jedzenia na dziś, a dzisiaj to chyba zaczęłam o 11 jedzenie, tak. 11, czyli niby mam do 19 czas, no to w sumie jeszcze godzinkę, także chcę sobie coś zjeść, bo czuję, że jestem dzisiaj głodna. Pewnie po tych gołąbkach, bo one były z ryżem, więc był taki, no trochę tam węglowodanów było w tym ryżu i sosik był taki trochę, wydaje mi się, że z mąką zaprawiany, więc ja dużo nie lałam, no ale zawsze. I znowu chyba deszcz pada. No, dzisiaj to tak w kratkę ta pogoda. Dobra, kochani, to, bo dzisiaj to w sumie to nie ma nic ciekawego. Dzisiaj się tak nic nie dzieje za bardzo w dniu dzisiejszym. Także to wszystko, moi drodzy, na dziś. Myślę, że widzimy się jutro lub pojutrze we vlogu. Myślę, że chyba pojutrze. Jak coś we vlogu. Będą dwa fajne filmy teraz, no to może w czwartek albo piątek, no zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także dzisiaj vlog, a jutro, pojutrze dwa fajne filmy dla Was. Wydaje mi się. Także dzięki bardzo serdeczne za oglądanie, kochani. No mówię, jak nie ma co, nie mam co po prostu nagrywać, no to taki krótki chociaż vlog z dzisiaj, co tam u mnie. Dziękuję Wam, pada deszcz. Dziękuję Wam bardzo, kochani, serdecznie za dzisiaj. Do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo. Pa, pa.